Czyżby Fortnite'owy Maciek? Dzisiaj jeszcze tak, ale spokojnie, niedużo zostało. Chodźcie! Cześć, cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki, lecimy z tym LEGO Fortnite niczym dzik w szyszki. <laughs> Dzisiaj lama zaopatrzeniowa, 691 klocków, cena katalogowa 175 zł bez grosza, no niby to nam daje około 25 groszy za klocek, ale tak naprawdę ta lama chyba nie jest zbyt wysoka, no i tutaj mamy bardzo dużo serków. W każdym razie będziemy się przyglądać zarówno zwierzęciu, jak i tym wszystkim itemkom. Otwórzmy! To jest właściwie taka piniata niespodzianka z przydatnymi przedmiotami dla graczy. Co my tutaj mamy? No jest plecak, jest siorb, są dwa kleposoki. Widzę tutaj również dynamit, amulet na szczęście i surowy rubin. O, całkiem, całkiem nieźle. Podoba mi się, jak tutaj można opróżniać te sakwy, zarówno od góry, jak i od dołu. Tak mi się przynajmniej wydaje. No to co? Dopasowałem dzisiaj nóż do koloru opakowania i będziemy to otwierać. Czy będzie speedbuild? Raczej wątpię, ale zobaczymy. Może te górne partie ciała naszej lamy? <laughs> Zobaczcie, jakie ona ma oczy, ale właściwie to wygląda podobnie jak w grze wideo i to naprawdę warto docenić. Tutaj ładnie te barwy między sobą przechodzą, a my tymczasem zerknijmy, ile tutaj będzie worków z klockami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Całkiem sporo. Dobrze, że w ręce wpadły mi naklejki. Nie ma ich przesadnie dużo, właściwie tylko ta skrzyneczka, no i coś tam na cielsko. Chyba to są te dziurki w nosie. No i jesteśmy coraz bliżej zakończenia tego cyklu recenzji związanego z Fortnite'em. Został jeszcze ten skórko banan, skórko... a jakoś tak. Skórkościec, o, <laughs> przypomniałem sobie. No i co, zobaczymy. Ciekawią mnie tutaj wymiary, jak będzie prezentował się chociażby ogon, grzywa i tak dalej, i tak dalej. Lećmy, budujmy!
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday.
Budowa poszła dość sprawnie, myślę, że nie zajęło mi to dużo dłużej niż pół godziny, ale przy tym zestawie trzeba być cierpliwym, bo zerknijcie chociażby, jak prezentuje się przód. No tutaj rzeźbimy go z naprawdę maluteńkich elementów. Jeżeli chodzi o wymiary, 25 cm wysokości, mniej więcej 16 cm długości oraz 8 cm szerokości. Wygląda to naprawdę atrakcyjnie, jajcarsko i myślę, że to byłaby świetna ozdoba na półce albo biurku dla jakiegoś fana Fortnite'a. Jeżeli zaś chodzi o elementy ruchome, no to możemy sobie na przykład poruszać uszami albo tą gębą i to właściwie tyle.
No dobra, niby tak bardziej prosto potrafi ta lama stać. Przyjrzyjmy się jednak w tym momencie jukom, bo one wydają się bardzo ładnie zaprojektowane. A, zapomniałem, do pewnego stopnia ruchomy jest również ogon, ale wydaje mi się, że w takim nieuporządkowanym, chaotycznym stylu prezentuje się to najlepiej. No zresztą podobnie jak ta głowa, kiedy lama spogląda w górę, jakoś tak dziwacznie to się prezentuje. W każdym razie fajnie, że mamy taką opcję. No i ta uzda też wygląda nieźle. Elementy uprzęży, no to po prostu taka brązowa płytka, ale razem z brakietami fajnie to tutaj na tym łebku rozlokowano. Zresztą zwróćcie uwagę, jak prezentuje się wełna. O tutaj, na piersiach, na szyi, z daleka jest świetnie, a kiedy zaczniemy się temu przyglądać, no to tutaj jest zbyt dużo takich powtarzających się patternów, wzorów. Ale wiecie co? Chyba zaczynam się czepiać. Zerknijmy, jak prezentuje się schowek. Ja tutaj od góry to otworzę, żebyśmy mogli no lepiej się przyjrzeć, jak to tutaj zorganizowano. O, mamy taką jakby zapinkę, a tu w środku są czarne, spadziste, takie slope'owe elementy, spady i dzięki temu, no kiedy po prostu otworzymy ten bok, automatycznie wszystkie itemki nam się wysypią. A co konkretnie mamy? No na przykład przysysak, który był również obecny w przypadku autobusu. Wrzucam go do środka. Jest siorb, który nam doda trochę pancerza, jest surowy rubin i tutaj widzowie piszcie w komentarzach, co z tego można zrobić. Całkiem sensownie to się prezentuje. Następnie plecak i tutaj jestem fanem, bo zobaczcie, jest po boku lina, jest jakaś karimata, no i ogólnie wygląda to bardzo realistycznie. Zobaczymy, czy wszystko tam w środku się wmieści. Jest amulet na szczęście, o, z takim diamentem oraz złotą nanofigurką. Następnie dwa kleposoki. No niestety nie mają nadruków i to wielka szkoda, bo jak najbardziej widziałbym takie dedykowane elementy właśnie pod te życiodajne trunki. No i na końcu wrzucam tutaj dynamit. Wszystko się zmieściło na luziku i teraz popatrzcie tylko, odhaczam tą spinkę, no i wszystko się wysypuje. <laughs> Nawet wyglądało to trochę mniej efektownie niż się spodziewałem, no ale garść itemków mamy i to jest jak najbardziej fajne. Ba, moglibyśmy schować coś do środka, chociaż ten schowek jest bardzo oczywisty, szczególnie dla fana klocków Lego, no bo tutaj od razu widać takie elementy, które są po prostu ruchome. <laughs> Nic z tym nie zrobimy. Bardzo podoba mi się estetyka, kolorystyka tej lamy, ale wiecie, czego mi tutaj zabrakło w tym zestawie? Ano takiej miniaturowej lamy, którą można byłoby umieścić na makietach z LEGO Fortnite i to by się sprawdziło. Pamiętacie chociażby kamerę Walta Disneya? Przepiękny jubileuszowy zestaw i tam był specjalny odlew dla Bambiego oraz Dumbo i jak najbardziej tutaj coś podobnego moglibyśmy znaleźć. Od razu lepiej bym spojrzał na ten zestaw, choć i tak jest całkiem dobrze.
Moim zdaniem jest to bardzo poprawnie wykonana piniata. Być może ten zestaw nie zachwyca, nie powala na kolana, ale jest po prostu przyzwoity. Jeżeli w przyszłości będzie go można dorwać za około 130 zł, no to już w ogóle będzie się opłacać. Wielka szkoda, że brakuje tutaj jakiejś minifigurki, no i gdybyśmy zaczęli się przyglądać, to tutaj na tym łączeniu szyi z tułowiem pojawiła się jakaś szczelina, jakaś szpara, ale wiecie, to są już takie drobiazgi. Ogólnie im większy dystans dzieli nas od tej lamy, tym bardziej ona może się podobać. Elementy zapasowe, widzę tutaj kryształ, złotą nanofigurkę i to chyba te najciekawsze. Moja nota końcowa, no nie dałbym więcej niż 8+ na 10, a i tak raczej szukajcie tego zestawu poniżej ceny katalogowej, wtedy będziecie zadowoleni. No i pamiętajcie, tutaj trochę trzeba się pomęczyć z tymi maluteńkimi elementami. Trzymajcie się!